Basis 37, July 13th, take two, take one. A lot of people that's been interviewed in the past.
Wiele osób, z którymi przeprowadzono wywiady w przeszłości. Czy chciałbyś krótko opowiedzieć o którejś z nich?
Do you want to talk about any of them briefly?
You mean the people that you've interviewed before, but in the earlier bases?
Masz na myśli ludzi, z którymi przeprowadzałeś wywiady wcześniej, ale we wcześniejszych bazach?
Sure, I would like to address anything, you know, that's
Tak, jasne, chciałbym. Chciałbym odnieść się do wszystkiego, co mi się nasunęło.
come up for me.
In other words, I'm going to leave you to mention any names.
A innymi słowy, zostawię ci możliwość wymienienia jakichkolwiek nazwisk.
If you want to do this, it's entirely up to you.
Jeśli chcesz to zrobić, to zależy wyłącznie od ciebie, okej?
Okay, yeah, that points me in a negative light.
To stawia mnie w negatywnym świetle.
Okay, so we can go back to
Więc możemy wrócić do naprawdę początku 2010 roku.
really the beginning of 2010. Now, I'd spoken to Michael, I'd spoken to James Casbolt before that.
Teraz rozmawiałem z Michaelem, wcześniej rozmawiałem z Jamesem Caswellem, naprawdę z nim rozmawiałem.
I'd spoken to him and I were corresponding in 2008.
Korespondowaliśmy ze sobą w 2008 roku.
When did you first meet? Were you part of the same program?
Kiedy spotkaliście się po raz pierwszy? Byliście częścią tego samego programu?
Right.
Tak.
I knew James Casbolt from when we were very, very young.
Znałem Jamesa Caswella od kiedy byliśmy bardzo, bardzo młodzi.
My first real flash memories of him were around when I was 5 or 6 years old in Brighton.
Moje pierwsze wspomnienia o nim pojawiły się, gdy miałem 5 lub 6 lat w Brighton i myślę, że mówiłem już o tym, co się tam wydarzyło, ale on i ja, pamiętam go, grającego z nim w gry wideo na konkretnym basenie w Brighton Hove, właściwie w Hove.
And I think I've talked about the thing that happened there, but you know, him and I remember him playing video games with him then at a specific swimming pool in Brighton, Hove, in Hove actually.
Więc tak, to znaczy są tam fragmenty wspomnień, ale jako dorosły, zanim dojdziemy tak daleko,
So yeah, I mean, there's bits and pieces of memories there, but as an adult,
Before we get that far, were there
yes,
czy były jakieś inne dzieci zaangażowane w tę kolekcję?
any other children involved in this collection of children that you were
Dzieci,
yeah,
part of?
której byłeś częścią? Tak, były.
yes, there were. None that I can say, oh, this person, this person, this person.
Żadne, o którym mógłbym powiedzieć.
No, there were, majority of them were English, but there were a couple of American girls there too.
Były. Większość z nich była Angielkami, ale były też kilka Amerykanek.
How many?
Ile ich było?
How many?
Ile?
Two.
Dwie.
Two that stand out for me.
Dwie, które rzuciły mi się w oczy.
Two American girls.
Dwie Amerykanki?
Yeah, one I know, one nobody else, none of the audience will know.
Tak. Jedną znam, drugiej nikt inny, nikt z widzów nie pozna, ale one wciąż
But they're still alive?
Yeah, yes.
żyją? Tak.
As you mentioned that a lot of them had died.
Wspomniałeś, że wiele z nich zmarło od tego czasu.
Well, in this is a